Stanisław Michalkiewicz o nowelizacji K P A, roszczeniach majątkowych czy reparacjach wojennych od Niemiec.
Jeśli mogę jeszcze coś dodać do tego, bo mamy właśnie do czynienia z takim przykładem, podejrzewam, że bardzo perfidnej socjotechniki. Mam na myśli ostatnie tam incydenty z, z władzami Izraela, z amerykańskim chargé d'affaires w Warszawie, no i z próbą nowelizacji kodeksu postępowania administracyjnego. Kodeks postępowania administracyjnego, ta nowelizacja polegała na tym, że do artykułu sto pięćdziesiątego szóstego dodany został paragraf trzeci, który mówi, że nie można stwierdzić nieważności decyzji administracyjnej, nawet jeżeli została wydana z rażącym naruszeniem prawa, jeżeli od czasu, od momentu jej wydania albo ogłoszenia minęło trzydzieści lat, a jakaś osoba uzyskała prawa albo ekspektatywę przynajmniej. No to jest wiadomo, że to rzeczywiście blokuje przynajmniej częściowo roszczenia żydowskie odnoszące się do mienia bezdziedzicznego, przynajmniej częściowo, ale również blokuje roszczenia obywateli polskich. Również tak samo. Ale nie, nie to jest najważniejsze. Bo jeśli Państwo pozwolą, to żebyśmy lepiej zrozumieli, na czym polega ta socjotechnika i ta intryga perfidna, to muszę zacząć od Adama i Ewy. Otóż roszczenia żydowskie odnoszące się do własności bezdziedzicznej po raz pierwszy pojawiły się już tak wyraźnie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. I wtedy Israel Singer zapowiedział, że Polska będzie upokarzana na arenie międzynarodowej. Rzeczywiście tak było, jedwabne, niejedwabne, polskie obozy zagłady i tak dalej. To wszystko było i jest. I w dwa tysiące siedemnastym roku w Senacie Stanów Zjednoczonych została przepchnięta, bo tak została właśnie, no przepchnięta, to jest ścisłe określenie. Ustawa, ona się wtedy nazywała tysiąc dwadzieścia pięć, w Senacie miała taki numer. I w sprawie tej, w sprawie tych roszczeń żydowskich od Polski. Polonia amerykańska podjęła desperacką próbę zablokowania tej ustawy w Izbie Reprezentantów, bo najpierw była w Senacie, potem w Izbie Reprezentantów.
Władze polskie nie to, że były bezczynne kompletnie, tylko nawet podjęły coś w rodzaju dywersji wobec tych starań Polonii amerykańskiej, częściowo udanej. Ustawy się nie udało zablokować w Izbie Reprezentantów, no i pod nazwą czterysta czterdzieści siedem została uchwalona, ostatecznie prezydent Trump ją podpisał. Władze bagatelizowały to, że tam, a to nieważne, to amerykańska ustawa, u nas amerykańskie ustawy nie obowiązują i tak dalej, a w ogóle to nie oddamy ani guzika i tego. Podobnie się zachowywała opozycja, dlatego że oni w ogóle już nie zabierali głosu, bo nie musieli. No, rząd jak musiał, to zabierał głos właśnie w taki sposób, a oni wcale. Nie zmieniło sytuacji nawet to, co wykryłem przypadkowo, że tutaj nie oddamy ani guzika, a cały czas prowadzone są rokowania w tej sprawie z przedstawicielami Departamentu Stanu, nasze Ministerstwo Spraw Zagranicznych. W związku z tym zaproponowałem, zaproponowałem ustawę antyroszczeniową, która polegała na tym, żeby Sejm zobowiązuje Radę Ministrów do oświadczenia, że Rzeczpospolita Polska nie zadośćuczyni żadnym roszczeniom odnoszącym się do własności bezdziedzicznej i że każdą próbę złamania tego zakazu albo obejścia go traktuje jako zdradę dyplomatyczną z zagrożeniem dziesięciu lat więzienia. No to byłby sygnał, że tak powiem, że Polska wyznacza granice brzegowe. Co się stało? Poseł Rzymkowski z klubu Kukiz piętnaście opracował podobny projekt, trochę tam dłuższy, przegadany moim zdaniem, ale mniejsza o to. No ale naczelnik państwa jakoś go przekabacił, że nie tylko się odciął od własnego projektu, ale uznał go za niepotrzebny, po czym został wpisany na listy wyborcze Prawa i Sprawiedliwości i jest posłem na następną kadencję. Projekt obywatelski, pod którym pan Robert Bąkiewicz, na czele tam R O T Niepodległości, zebrał ponad dwieście tysięcy podpisów, trafił do Sejmu, musiał zostać w ciągu trzech miesięcy pod, na porządek dzienny przedstawiony. No i został. I co się stało? Ano, został skierowany do komisji, gdzie już od roku zimuje. Prawdopodobnie przezimuje do końca kadencji. Dlaczego o tym wspominam? Żeby przypomnieć, że naczelnik państwa w ten sposób zablokował wszystkie próby stano- wyrażenia przez Polskę stanowczego zdania. I teraz co się stało? Schował te, że tak powiem, aryjskie <laughs> przesunięcia w takiej ustawie, w takiej nowelizacji, że tam kto by się domyślił, że w kodeksie postępowania administracyjnego. Ale okazało się, że pan chargé d'affaires, Bix Aliu, jest czujny jak żuraw. A jestem, no przekonany to może do końca nie, ale podejrzewam, że w, a w każdym razie wcale bym się nie zdziwił, gdybym się dowiedział, że naczelnik państwa jego czujność obudził. Dlaczego tak mówię? Dlatego, że okazało się w ostatnich, w ostatnich dniach, chyba wczoraj, że rząd wiedział, że Izrael i środowiska żydowskie i Departament Stanu zareaguje gniewnie na to. No skąd tu diabła wiedział? Musiał przedtem na ten temat porozmawiać. No to jak tak, to mamy do czynienia z ustawką. Podobną jak do tej, jaką przeprowadziła Akcja Wyborcza Solidarność. Akcja Wyborcza Solidarność szła do wyborów i potem do rządu z takimi hasłami, że przeprowadzi ustawę o restytucji mienia. No i zaczęły, rozpoczęły się prace, został powołany zespół z takim panem profesorem Bielą. I ja się zapoznałem z tym projektem i zobaczyłem, że jest tam paragraf aryjski, taki ostentacyjny, że nie może się o żadne roszczenia ubiegać osoba, która nie mieszkała w Polsce przez ostatnie pięć lat. No wiadomo było, o kogo chodzi. Poszedłem do profesora Bieli, mówię jemu, panie profesorze, no to zbytnia ostentacja, jak ten paragraf aryjski, to Kwaśniewski natychmiast tę ustawę zawetuje. I wskazałem mu, nie będę mówił, żeby państwa nie zanudzać, bezpieczniejsze wyjście z sytuacji. Nawet na piśmie mu to dałem. A potem zobaczyłem, że ustawa z paragrafem aryjskim przechodzi. No i stało się tak, jak, to, jak mówiłem, że Kwaśniewski zawetował i po, było po herbacie. Ja się dopiero wtedy ze wstydem przekonałem, że no po prostu A W S wcale nie chciał żadnej restytucji mienia. No ale się zobowiązali. No to zamarkowali, a potem zwalić, zwalili winę na Kwaśniewskiego. Zły Kwaśniewski, myśmy dobrze chcieli, a Kwaśniewski zły nam nie pozwolił.
No i teraz jest dokładnie to samo. Naczelnikowi państwa, podobnie zresztą jak opozycji, bo ta nowelizacja przeszła większością powyżej trzystu posłów, więc musieli oni też głosować za tym. Potrzebny jest listek figowy. No widzicie, dobrześmy chcieli. Chcieliśmy obronić Polskę przed rabunkiem. No ale siła wyższa. Siła wyższa. Nie możecie mieć do nas o to pretensji, no bo tu i Żydzi, i Departament Stanu, i, i wszyscy naraz. Także Jarosław Kaczyński jest wirtuozem intrygi, ja to zawsze powtarzam, ale takim, który się potykał o własne nogi. Te potknięcia trzeba mu wytykać, żeby, no, już niewiele to pomoże, ale przynajmniej będziemy wiedzieli, dlaczego zostaliśmy zoperowani i w jaki sposób zostaliśmy zoperowani. I dopóki, dopóki ludzie, obywatele polscy tego nie zrozumieją, no to będą w ten sposób wykorzystywani i w jeszcze gorszy. Proszę bardzo.
Ja sobie pozwolę teraz zadać pytanie odnośnie roszczeń żydowskich. Pewni historycy uważają, że Niemcy są nam winni około dziewięćset miliardów dolarów za drugą wojnę światową. My, Żydzi, swoje roszczenia wyceniają na jakieś sześćdziesiąt pięć miliardów dolarów. Co pan redaktor na taką propozycję, żebyśmy Żydom zaproponowali, że jeżeli ściągną od Niemiec dla nas te pieniądze, to dostaną swoje osiem do dziesięciu procent i będzie spokój. My dostaniemy swoje, oni dostaną swoje, wszyscy zadowoleni.
E, obawiałbym się składania Żydom w tym przedmiocie jakichkolwiek propozycji, dlatego że, dlatego że, proszę zwrócić uwagę, niech pan przeanalizuje tę propozycję. Otóż w niej się zawiera pośrednie uznanie zasadności żydowskich roszczeń wobec Polski. Czy Żydzi wyegzekwowaliby od, Niem- od Niemiec jakiekolwiek odszkodowanie dla Polski, to my tego nie wiemy. Natomiast z całą pewnością by się na tę deklarację powołali, żeby od Polski wyciągnąć. Dlatego uważam, proszę pana, myślę, że lepiej jest nie kusić losu. Tym bardziej, że, tym bardziej, że żydowskie roszczenia wobec Polski są pozbawione jakiejkolwiek podstawy. Jakiejkolwiek. I naciski na Polskę idą w tym kierunku, żeby polskie władze stworzyły pozór legalności dla tych roszczeń. Bo teraz nawet pozoru legalności nie ma.
I dlatego nie trzeba im tej sytuacji ułatwiać pod, w żaden sposób. Bo jeśli chodzi o Niemcy, żądania Polski wobec Niemiec, to wie pan, no, wydaje mi się, że to może być tak, jak w takiej anegdotce, nie wiem, czy państwo znają, jak polska delegacja pojechała do Moskwy, żeby domagać się od Stalina zwrotu Lwowa i Kijowa. No i pojechali tam, mówią, co Stalin, co chcecie? No chcemy Lwów i Kijów. Stalin się zafrasował i powiada, no słuchajcie, Lwów to my nie mamy, a Kijów to możecie dostać ile tylko chcecie. Więc obawiam się, że z podobną odpowiedzią moglibyśmy się od niemieckiej strony takiej podobnej odpowiedzi doczekać. Natomiast i, i to by było wszystko, co byśmy się doczekali, co byśmy dostali. Natomiast stworzylibyśmy, stworzylibyśmy tym samym stronie żydowskiej jakieś podstawy do, do kolejnych jakichś żądań od, od Polski. Lepiej nie robić żadnych w tej sprawie nieostrożności.
Panie redaktorze, proponuję książki już.
No jak pan tak proponuje, to nie pozostaje mi nic.
Pytanie jeszcze.
To proszę o ostatnie pytanie.
Zofia Kos. Polityka jest grą w szachy kierowaną z zakuluarów przez N W O. Czy dobrze przez N W O. Czy dobrze się orientuję, że siedzibą N W O jest Anglia, więc interesuje mnie sytuacja polityczna w Anglii, która niechlubną wielokrotnie odegrała rolę w historii.
Proszę pani, gdyby tak było, gdyby tak było, że siedzibą tego nowego porządku świata jest Anglia i tam się mieści ten rząd światowy, to nadal by istniało Imperium Brytyjskie. A już nie istnieje. A już nie istnieje. To jest moim zdaniem najlepsza poszlaka, że te opowieści o istnieniu rządu światowego są trochę przesadzone. Co więcej, powiem tak, że istnieje kilka ośrodków, co najmniej kilka ośrodków, pretendujących do bycia rządem światowym. Co najmniej kilka. Ponieważ jest ich kilka, to one się nawzajem, nawzajem się blokują. W związku z tym nie ma żadnego rządu światowego. Są rozmaici pretendenci, są rozmaite wpływowe rzeczywiście środowiska, które tam różne z lepszym czy gorszym skutkiem próbują odgrywać, próbują wpływać na światową sytuację. Raz im się to udaje, innym razem im się to nie udaje.
Ale moim zdaniem nie ma takiego jednego ośrodka właśnie dlatego, że jest kilku pretendentów. Bo gdyby był jeden, a to wtedy już prędzej. Natomiast ponieważ jest kilka, to nie. Wielka Brytania, no pozycja Wielkiej Brytanii, zilustruję to przykładem, bo to żeby nie być gołosłownym. W
Kierunek polityczny, w jakim oni zdążają, jaki biorą udział w światowej polityce. Tam dużo Polaków jest, dlatego mnie to interesuje.
No, zobaczymy, zobaczymy. Parlament właśnie pozwolił rządowi na kontynuowanie negocjacji w sprawie Brexitu. Prawdopodobnie Wielka Brytania będzie próbowała stać się tygrysem gospodarczym w Europie, żeby pokazać, że poza Unią Europejską jest życie. I myślę, że to się im uda. Myślę, że to się im uda, co dla Polaków mieszkających w Wielkiej Brytanii może być bardzo dobrą wiadomością, bo Wielka Brytania, jeżeli się to Anglikom uda, to Wielka Brytania będzie potrzebowała dobrych pracowników do pracy po prostu, bo ktoś tam będzie musiał pracować, bo dobrobyt się bierze z pracy, a nie z opowieści o tym, jak to będzie nam dobrze, prawda? I tyle. Ale jeśli Państwo pozwolą, to na koniec jeszcze właśnie, że nie ma rządu światowego, że to bardzo łatwo Wielka Brytania była, że tak powiem, doprowadzona do pionu. W pięćdziesiątym szóstym roku prezydent Nasser znacjonalizował kanał Sueski. No i Wielka Brytania i Francja bardzo były z tego niezadowolone. I powzięły, podjęły starania, żeby odzyskać panowanie nad kanałem Sueskim. W tym celu w Sèvres pod Paryżem, tam gdzie wzorzec metra jest przechowywany, w tym mieście, odbyła się tajna narada z udziałem Wielkiej Brytanii, Francji i Izraela. I ustalono tam, co następuje, że wojsko izraelskie uderzy na wojsko egipskie w strefie kanału Sueskiego, wywabiając w ten sposób armię egipską do strefy kanału. Wywiążą się walki ciężkie w strefie kanału Sueskiego. W następstwie tych walk kanał będzie zamknięty dla żeglugi. Wtedy Wielka Brytania i Francja w interesie pokoju światowego i swobody żeglugi zaapelują do obydwu stron konfliktu o wycofanie wojsk ze strefy kanału.
I Izrael się wycofa, zainkasowawszy uprzednio wynagrodzenie za te usługi, a egipska armia się nie wycofa, no przecież są u siebie. To gdzie by się mieli wycofać? Wtedy komandosi brytyjscy i francuscy uderzą na Egipcjan w strefie kanału Sueskiego i odzyskają kanał Sueski. I niech im potem ktoś spróbuje to odebrać. I tak się stało. I tak się stało. I wszystko by się udało, gdyby nie to, że wcześniej Anglicy i Francuzi zapewnili prezydenta Eisenhowera, że nie będzie żadnych operacji wojskowych w strefie kanału. I prezydent Eisenhower, który się zorientował, że go po prostu oszukali, zażądał kategorycznie natychmiastowego wycofania wojsk brytyjskich i francuskich ze strefy kanału, bo jak nie, to Stany Zjednoczone zażądają natychmiastowej spłaty długów wojennych. No, to, <laughs> to, już, to już nie były żarty. No i oczywiście wycofali się. Francuzi wyciągnęli z tego taki wniosek, że znienawidzili Stany Zjednoczone. To bardzo skomplikowana jest taka psychologiczne przyczyny w, w przypadku francuskiej tej nienawiści do Stanów Zjednoczonych, bo nie tylko za to, że Stany Zjednoczone przyłożyły rękę do, in, do likwidacji imperium kolonialnego francuskiego, ale również to trudno zrozumieć, ale to ja kiedyś mówiłem jednemu takiemu bardzo inteligentnemu Francuzowi, że Francja ma duszę kobiety. I to właśnie trochę wyjaśnia tę sytuację. Otóż Francuzi nie mogą wybaczyć Amerykanom, że dwa razy Ameryka widziała Francję upokorzoną, tak w sytuacji bez majtek. Nie mogą im tego darować. Francuzi to bardzo dumny naród, żeby, no, to dumny to mało powiedziane, pyszny. I to po takiej, takiego upokorzenia nikomu nie darują. A Anglicy wyciągnęli inny wniosek. Od tamtej pory nie robią nic bez porozumienia z Amerykanami. To, to tak. Ale to jest ilustracja tylko, że tam nie ma żadnego ośrodka władzy nad światem, bo gdyby był, to by im tak prezydent Eisenhower nie, nie rozstawiał ich tak po kątach. Dziękuję bardzo Państwu. Tych z Państwa, którzy są zainteresowani książkami, zapraszam tutaj do stołu, no i będziemy podpisywać. Dziękuję bardzo.